Siemanko, siemanko, na tym filmie pokażę wam wszystkie nowe sztuczki dodane do F C dwadzieścia pięć. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe sześć procent zniżki. Link w opisie. Pierwsza sztuczka nazywa się Stop and Go i wygląda ona w ten sposób, że podczas biegu symulujemy zatrzymanie się z piłką, a tak naprawdę biegniemy dalej jeszcze z delikatnym boostem, przez co możemy zdezorientować naszego przeciwnika, który pomyśli, że się zatrzymujemy, a my po prostu biegniemy dalej. Sztuczka wymaga dwóch gwiazdek sztuczek, także dosyć niskie wymagania i aby ją wykonać, wciskamy przycisk L dwa bądź L T na Xboxie i prawą gałką robimy ruch do tyłu i do przodu i w ten sposób tą sztuczkę wykonujemy. Druga sztuczka nazywa się Big Feint i ona również ma za zadanie zdezorientować lekko naszego przeciwnika, gdyż pozorujemy ruch w jedną stronę, a za chwileczkę ruszamy w zupełnie odwrotnym, e, kierunku. Aby ją wykonać, wciskamy przycisk L dwa bądź L T na Xboxie, a prawą gałką wykonujemy ruch w lewo, w prawo bądź prawo, lewo, w zależności oczywiście w którą stronę, e, chcemy ruszyć najpierw. Oczywiście po wykonaniu tego zwodu możemy ruszyć lewą gałką, żeby wyjść z tej animacji. Może nie jest zbyt efektowna, ale czasami taki mały ruch ciałem może wystarczyć, żeby zdezorientować naszego przeciwnika. Kolejna sztuczka nazywa się Step Over Ball i jest to sztuczka, która mocno przypomina Berba Spina, znanego oczywiście z poprzednich wersji gry. Sztuczka jest bardzo przydatna na skrzydle, żeby ściąć do środka, bądź w polu karnym, żeby wyminąć obrońcę. Do tej sztuczki potrzebujemy czterech gwiazdek sztuczek i aby ją wykonać, wciskamy przycisk L jeden bądź L B na Xboxie, a prawą gałką wykonujemy ruch przód-góra, jeżeli chcemy wyjść właśnie w tamtym kierunku, bądź przód-dół, jeżeli chcemy wyjść w drugim kierunku. Myślę, że to jest jedna z tych sztuczek, które warto wprowadzić do swojego arsenału. Kolejna sztuczka nazywa się Toe Drag Step Over i jest to sztuczka bardzo przydatna w polu karnym, żeby zmylić obrońcę, bądź nawet wymusić rzut karny. Jest to takie połączenie step overa z delikatnym boostem, który dostajemy po wyjściu właśnie z tej sztuczki. Do jej wykonania potrzebujemy zawodnika, który ma pięć gwiazdek sztuczek i aby ją wykonać, wciskamy przycisk L jeden bądź L B na Xboxie, a prawą gałką robimy pełny obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni i w ten sposób robimy taką małą przekładankę z delikatnym boostem do tempa. Sztuczka wygląda bardzo efektownie i można w ten sposób naprawdę zdezorientować naszego przeciwnika, który może być naprawdę bardzo mocno zdezorientowany, gdyż przekładanka sprawia, że tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę pójdziemy, ale tą sztuczkę radzę jednak potrenować najpierw na arenie. I kolejna sztuczka, jaka została dodana do gry, to Flare Nutmeg. Wygląda ona w ten sposób, że zmieniamy tor biegu o sto osiemdziesiąt stopni, odbijając sobie piłkę piętką. Tą sztuczką możemy spokojnie założyć siatkę przeciwnikowi, który siedzi nam na plecach. Do wykonania tej sztuczki potrzebujemy cztery gwiazdki sztuczek i aby ją wykonać, wciskamy jednocześnie przycisk L jeden i R jeden, L B i R B na Xboxie. Prawą gałkę kierujemy przeciwnie do kierunku biegu. Jeśli biegniemy w prawo, gałkę kierujemy w lewo, jeżeli w lewo, gałkę kierujemy w prawo. Możemy ten skill spamować sobie kilka razy, tak żeby jeszcze bardziej zdezorientować przeciwnika, zwłaszcza jeżeli przeciwnik jest mniej zwrotny, jak na przykład środkowi obrońcy. I jak każdą sztuczkę warto najpierw sobie poćwiczyć na arenie. Dajcie znać w komentarzu, która sztuczka waszym zdaniem będzie najbardziej przydatna w grze. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.